szesnaście lat. Pijany mieszkał w śmietnikach, bunkrach i na działkach. Aż pewnego dnia dotarli do niego ewangelizatorzy z informacją, że Bóg go kocha. On tę wiadomość wykorzystał najlepiej, jak można było.
W pewnym momencie Pan Jezus otworzył też mi oczy i uszy. Zobacz, śpisz na ulicy, trzy razy zamarzłeś, więc daj se, daj se pomóc, już nie bądź taki uparty. Jezus jest moim najlepszym przyjacielem. Po, po spowiedzi, gdy odeszły wszystkie, wszystkie troski i jakieś zakłopotania, po mszach świętych, gdy przyjechałem do domu Miłosierdzia Bożego, jest Najświętszy Sakrament. I poszłem pod Najświętszy Sakrament i się poczułem lepiej. Praktycznie odżyłem tak, jakbym drugie życie dostał, drugie tchnienie w siebie, drugą młodość. Przy Najświętszym Sakramencie nauczyłem się pokory, cichości.
Historia życia Mariusza Merchela jest niezwykła. On wie, co to jest głód, zimno, samotność i strach. Miał zaledwie szesnaście lat, gdy został bezdomnym, a potem przez kolejne szesnaście lat tułał się po śmietnikach, działkach, bunkrach, wszędzie tam, gdzie kąt może znaleźć bezdomny. Ale Mariusz Merchel wie, jak wielka jest Boża miłość, jak może zmienić życie człowieka. Wystarczy, że człowiek Bożej miłości odpowie tak.
I przyszedł Duch Święty trzydziestego pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku, około godziny dziesiątej. Zna-, znajomi też, którzy mieszkali na ulicy, wyszli z samochodu z, z jakimiś ludźmi. Był tam mężczyzna i kobieta. Okazało się, że to jest ksiądz i kobieta, która założyła później fundację. I poprosili mnie o, poprosiłem ich o modlitwę i zobaczyłem, że to ksiądz, poprosiłem ich o modlitwę. Zaśpiewaliśmy pieśń, bo jak śmierć potężna jest miłość, barkę. Ludzie normalnie wyrzucali śmieci, się patrzyli jak na dziwaków. I od tego wszystko się zaczęło. Od tego praktycznie zmienia, powoli zmieniałem swoje życie.
Do schorowanego, głodnego, zmęczonego piciem alkoholu mieszkającego w śmietniku mężczyzny dotarli wtedy ewangelizatorzy z Torunia, apostołowie miłości.
Mój stan zdrowia już się coraz gorzej pogarszał. Już szedł co trzeci, czwarty dzień byłem w szpitalu. Dlatego jeśli powie-, powiedzieli mi, że czy chcę zmienić swoje życie, że ksiądz przytoczył nawet z Pisma Świętego, Jezus się o ciebie troszczy, Jezus wysłał nas po to, żeby, żeby ciebie właśnie znaleźć, wzywa cię po imieniu. I od razu mi się przypomniały słowa Jana Pawła drugiego.
Jak było konklawe i kardynał Wyszyński powiedział do Jana Pawła drugiego, Pan jest tu cię wzywa, jest tu i cię wzywa. I zacząłem powoli zmieniać swoje życie.
Mężczyzna zgodził się na detoks i terapię. Cały czas wspierali go toruńscy ewangelizatorzy. Modlili się z nim i za niego.
Dostałem modlitewnik od księdza, modlitwy podstawowe znałem w pamięci, tylko że było bardzo ciężko po tylu latach sobie wszystko przypomnieć. Dostałem modlitewnik, dostałem różaniec, dostałem ten krzyżyk, który mam na sobie. I zaczęliśmy, jak zacząłem chodzić do kościoła, zacząłem sobie przypominać, jak msza święta wygląda. I tak jakby poszłem do pierwszej spowiedzi, to tak po, po tych, nie byłem gdzieś dziesięć lat u spowiedzi, więc tak jakby kamień ze mnie zeszedł, jakbym skrzydeł dostał jakieś nowe życie. I od tego się wszystko zaczęło. Zacząłem, poprzez, poprzez zgodziłem się na terapię.
Po terapii mężczyzna przyjechał do Domu Miłosierdzia Bożego w Koszalinie. Zamieszkał najpierw w filii Domu dla Mężczyzn w powiecie świdwińskim i powoli uczył się żyć w trzeźwości.
Najważniejsze jest też przyjść do Pana Boga, bo to bardzo, bardzo dużo daje. Modlitwa, Duch Święty naprawdę prowadzi. Pan Jezus prowadzi, tylko po prostu trzeba, trzeba dać się prowadzić. No w pewnym momencie Pan Jezus otworzył też mi oczy i uszy. Zobacz, śpisz na ulicy, trzy razy zamarzłeś, więc daj se, daj se pomóc, już nie bądź taki uparty. I coś w sercu się zmieniło i w umyśle. Już może byłem zmęczony tą ulicą, bo tak, bo ulica też męczy. Już może mi się znudziła ta ulica i chciałem zobaczyć. Mówię, i tak nie mam nic do stracenia.
Teraz mężczyzna odkrywa radość życia na trzeźwo w Domu Miłosierdzia Bożego w Koszalinie. Angażuje się w pomoc innym, między innymi rozdaje posiłki ubogim. Znalazł też pracę i myśli o przyszłości.
Dużo zawdzięczam Domowi Miłosierdzia za to, że nie piję, że wyglądam jak wyglądam, że mam pracę, że, że wychodzę, wychodzę na prosto po, po takim zagmatwanym życiu. Teraz się czuję jak ryba w wodzie tutaj. Dzięki temu domowi nie piję. Wiem teraz to na pewno na sto procent, że dzięki Panu Jezusowi, który jest w kaplicy, nie mam też nerwów. Kiedyś byłem bardzo nerwowy, wybuchowy. Teraz jest coś mnie, gdy nerwy mam czy coś, to jest na dole kaplica, wiem i że mogę zejść. Yy, Mogę się, tu jest to, że jest towarzystwo, każdy każdego wysłucha. Kolega w spokoju, kolegę w spokoju, więc można porozmawiać w pokoju, można porozmawiać z kimś innym na jadalni, a wiadomo, że gdy się było na ulicy, to nikt nie słuchał, no bo ktoś posłucha bezdomnego. A jak się rozmawiało, to tylko przy alkoholu, jakichś bzdetach, więc tu na trzeźwego bardzo różne problemy. Jeden drugiemu pomaga ze znalezieniu pracy. Yy, ksiądz Radek pomaga, pomaga duchowo, wspiera modlitwą.
Modlitwą pana Mariusza wspierają też ewangelizatorzy z Torunia, którzy pomogli mu wyjść z bezdomności.
Myślę, że taką piękną rzeczą w życiu osoby wierzącej jest móc spostrzegać, jak Bóg działa w życiu własnym i w życiu innych osób. Móc Móc mówić o Bogu i patrzeć, jak Bóg czyni cuda wokół. I takich cudów mogliśmy widzieć właśnie, jakie cuda widział, robił Bóg w życiu Mariusza. Cieszę się z tego, że mogłam spotkać Mariusza, że mogliśmy się spotkać, z tego, co razem doświadczyliśmy, z tego, że Mariusz jest osobą, która po prostu też świadczy innym o Bogu.
To my, patrząc na niego, widzieliśmy to, co się działo, te cuda. I to jest niesamowite, jak działa Pan Bóg. Właśnie tak, nie tak jak po ludzku, tak jak działa świat. Że Królestwo Boże było zasiane już dawno, dawno w jego sercu. Ono po prostu tylko zaczęło to rozkiełkować, bo znalazło odpowiedni moment, żeby je jakoś zrosić właśnie obecnością swoją, wysłuchaniem kogoś drugiego, podaniem mu dłoni, tak staliśmy przy tym, przy tym śmietniku, trzymając się za ręce. I to było niesamowite, że to ziarno, które było w nim, natrafiło na, na inne ziarna, które też potrzebują wzrostu. I tak razem wzrastaliśmy. I myślę, że będziemy dalej wzrastać.
Wiara nie sprawia, że wszystko jest łatwe, sprawia, że wszystko jest możliwe, więc jeśli coś się nie udaje, coś wypada z rąk, tak, czy, czy, czy coś jest nie tak, to a, nie sprawia, że wszystko jest łatwe, tylko jest wszystko możliwe, dobrze. Może coś jest napisane w losie dla mnie, że, że, mam, że mam dać, powiedzmy, mam, dostałem nowe życie, nową szansę od, od losu, od Boga.